Siemanko, z tej strony Milero, a dzisiaj witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry sixty Seconds na moim kanale. I dzisiaj mm, spróbujemy przeżyć sto dni, yy, ale będziemy grali na trybie Little Boy i będziemy grali Dolores. Yy, wziąłem, wziąłem Little Boy dlatego, że mm, jeszcze nie wiem w tej grze mm, zbyt wiele. Od razu mogę wziąć Teda i siekier i wodę. Teda i wodę. Najlepiej by tak było. Ym, no i trzeba, tutaj mogę się porozglądać, żeby tu jest maska gazowa, tam jest poradnik młodego skauta, tam jest Marianne, tam jest strzelba, zupa. Ym, dobra. Tak, i weźmiemy od razu Mary Jane yy, i zupę. Dobra. I apteczka będzie bardzo ważna. Dobra, bum, bum. E, trzeba odłożyć. Wezmę siekierę. Hmm, chyba mapa. Ym. I yy, dobra, tam jest poradnik młodego skauta, czyli weźmiemy Timiego, y, poradnik młodego skauta i ym, zupę. Jeszcze tam jest Mary Jane. Dobra, to jeszcze maskę. Gdzie jest Mary Jane? Albo ja wziąłem po prostu Mary Jane. Tak, wziąłem. Dobra, radio by było bardziej ważniejsze. Tutaj może jeszcze wrócimy po strzelbę, bo strzel... Nie, dobra. Dobra, nie, nie, dobra. Już nie będę nigdzie biegał czy coś. Dobra, może jeszcze raz zrobię, poczekajcie. Czekajcie, muszę tak wziąć Teda, Mary Jane, Timiego, poradnik młodego skauta, strzelbę yy, i mm, kłódkę. Karty i tak dalej nie będę brał. Mm, tam, gdzie jest blisko tego, yy, bo tutaj jest blisko schron, to weźmiemy Mary Jane. Dobra. Dobra, szybko, szybko. Musiałem niestety od nowa. Dobra, weźmiemy mm, Teda. Walizkę może bym wziął, ale zajmuje aż trzy miejsca. Siekierę i wodę. Bum. Ym, weźmiemy siekierę. Poradnik. Po... Dobra. A, wziąłem amunicję, ale amunicje się przydadzą też.
Ale nie mogę przejść przez drzwi. To, to radio wezmę i wodę. Bo chyba jeszcze apteczkę chciałbym wziąć. Apteczka, woda i... i dobra. No teraz wziąłem wszystko. Bo wcześniej y, nie wziąłem jednej rzeczy. Dobra. Wcześniej nie wziąłem jednej rzeczy, więc wiecie, musiałem. Hmm. Mm. Dobra, no to sobie czekam. Dobra, pierwszy dzień. W ogóle mam tutaj świąteczne czapeczki. Dobra, mam wszystko. Ajajaj, tylko nie mam kłódki i latarki. To bym miał wszystko. Bo jeszcze mam, ale jeszcze sprayu nie mam. Nie mam jeszcze sprayu. I na serio jedna woda, jedna zupa, dobra. Ale mamy wszystkiego porówno, więc myślę, że dobre było zbieranko. Dobra, drugi dzień. Przez dwa dni nie daję nikomu, oprócz Timiego. Bo Timiemu dam... Yy, siekierę użyję, bo siekiera yy, więcej wytrzymuje niż yy, pistolet. Tak dalej. No i siekiera wytrzymała. Dobra. Yy, dobra. Timiemu na razie nic nie będę dawał, ale jest walizka. A, nie wziąłem walizki, ale dobra. Timiego z poradnikiem młodego skauta. Jak zawsze oczywiście. W ogóle to na komputerze sobie muszę ten... jakąś muzyczkę sobie włączyć czy coś. Gram na telefonie, a na komputerze w sumie oglądam, no na telefonie w sumie też. No i też na komputerze. Odwodnieni, odwodnieni. O kurde, każdy odwodniony. Wcześniej mi tylko jedzenie cały czas spadało, teraz woda mi będzie spadać. E, oczywiście, że tak. Na Little Boy najlepiej wszystkie ekspedycje jest. Dobra, y, mm, dobra. I se poczytamy. Na razie nikomu jeszcze nic nie będę dawał. Myślę, że tam to była dobra opcja. Ym, Dobra. Mm, tam nie czytam, bo to nie muszę. Dobra, jeszcze nam, im nie będę dawał nic. Yy... Dobra. Dobra, mam, mam poradnik młodego skauta. Na serio? Timmy nic nie przyniósł, ale Timmy'emu trzeba dać wszystko niestety. Dobra, teraz Teda wyślę. Dobra, trzeba dać wodę, mm, bo mogą mnie zabić. Byśmy tego nie chcieli, bo mogą mnie obrabować. Dobra. Timmy minus jedna woda, ale to... Dobra, jeszcze... O nie! Przecież na ekspedycję mogę wysłać. Mm. Na serio. Się zagapiłem. Dobra. Dobra, tutaj patrzymy. Dobra. Yy, odwodnienie głód, odwodnienie głód, odwodnienie głód. Yy, zmęczenie głód. Nic na, jak będą wygłodzeni, to wtedy. Yy, oczywiście yy, włą- włączyłem radio. Wyłączyłem radio. No i co? Już umarli? Aha. Y, koniec. Dobra, to tyle z odcinka. Na serio, to jest tyle z odcinka. To jest po prostu tyle z odcinka. Mhm, no to, no to super. Ym, ale mam tutaj takie do was pytanko, że jak w ogóle zainstalować Brawl Stars na komputer? Bo ja nie wiem. Tak myślę sobie, jak pobrać. BlueStacks cztery. Mm, poczekajcie, ja chyba wiem. BlueStacks cztery, używaj F, no ale na P C nie. Dobra, więc to tyle z odcinka. Ym, będzie Brawl Stars na komputerze, więc wiecie.
Od szesnastego maja na żywo i wyłącznie na Polsce dwieście dwadzieścia pięć w cyfrowym Polsacie.
Mm. Dobra. Tutaj y, to tyle. I y, będzie Brawl Stars na komputer tylko wtedy, gdy jak dam radę, to wtedy mm, pogram. Y, Brawl Stars na komputerze jest bardzo fajny w ogóle. Y, mogę też zainstalować taką y, grę jak y, Blonsy y, czy coś, więc to tyle. Więc żegnam się z wami. Do zobaczenia i cześć.